Mam to z strony BartiPl, witam z kolejnym odcinkiem z Minecraft. Tą nie całą skrzynię sztuczną, tą drugą linijkę bez strzału. A czemu? Bo mówiłem głowy Ridera, sobie jeszcze pięć kożuchów wziąłem, powiedziałem, że trochę złota. No i jest. Butelki expa, bo straciłem dwudziesty ósmy level. Tak, dobra. Bo chcę sobie jeszcze doenchantować powiedzmy, żeby zrobić podwójne na przykład, żeby była dwa razy lepszy set. I to się wydaje, że ten wbije trzema stakami dwudziesty ósmy, ale tak już nie będzie. Dobra, jeszcze rozbijemy, a co mi tam? Niech level leci. Może trzema wbije trzydzieści. pięćdziesiąt sobie wbić. Bo chcę poenchantować dużo. Teraz już ciężko się wbija. Próbuję tak z dziesięć, może dwadzieścia butelek na jeden level. Możecie pisać swoje challenge. Jakie, jakie żebym zrobił. Ciekawe, czy mi wejdzie ten pięćdziesiąty. Myślę, że czterdziesty piąty chyba wejdzie. Ile mam butelek jeszcze? Jeszcze jeden stack będę miał pewnie. Nie licząc tych. No patrzcie, jak już się ciężko wbija. No i będzie enchantowania dużo. No czterdziesty piąty chyba wbije.
Nie będę dzisiaj robił automatycznej przepalarki, tylko no te parę rzeczy, które chciałem, chcę zrobić. Co, wypadło coś? Ups. No to trochę jak. czterdziesty szósty w las. Ojej, jakbym w końcu to bym pewnie czterdziesty siódmy. Całe złoto pójdzie na coś. Mam nadzieję, że mi starczy. Tak. Już się pewnie domyślacie. Dwa bloki złota tylko. Mam kostkę. Mam w końcu jabłuszko. Jej. Jakie szczęście, no po prostu. Dobra, to diamenty się przydadzą. Patyki. Nie ma, mam drewno. To przy okazji. Ja chcę to jeszcze doenchantować, wiecie, żeby było takie, no, podwójny efekt, żeby miecz był na dwa, żeby miał na przykład sharpness cztery, no jakby to wam to powiedzieć, ciężko mi. Mogłem sobie książki wziąć, ale na pewno na więcej nie starczy levela. Jeszcze w kowadle trzeba to złączyć. Chcę na pewno miecz i kilof sobie ulepszać, potem klatę. Potem może spodnie i jeszcze starczy mi diamentów. Okej. Mam tu crafting? Mam. Nie wiem, czemu mi tu nic nie wpada, tylko kobli jak czasami sprawdzam. Dobra. Czekaj, czekaj, tu. Miecz. Będziemy zenchantować. Na co mi knockback? Dobra, najpierw kilof.
Beznadziejny trochę, ale niech będzie Effective dwa. Co, nie mam trzydziestego levela? A nie mam tego lapisu, się wystraszyłem. Fire Aspect. Tak. Dobra, mam ten enchantowane. Na co muszę mieć drugi? Looting dwa. Jej, to ja będę miał teraz miecz looting cztery? Jak się połączę? No i sam efekt. Ok. Ja tu nie wiem, czy mi już jak starczy. Tak, starczyło chyba idealnie. No. Kurczę, no. Nie chcę Blast Protection. A co spodnie? Horse dwa, nie wiem, co to jest. Aj, ale niech będą. Dobra, wypływamy. Szkoda, że nie mam strzału, ani jednej. Bym szybciej wypłynął. Kurczak! Widzieliście? Po lewej stronie był. Jak chcecie, to cofnijcie sobie. Mam nadzieję, że widzieliście. Ale był kurczaczek! Jej, jakie szczęście po prostu. Ja jeszcze pójdę po drugi mój kilo. Chyba że levela mi nie starczy. Mam dwa czy jeden? Jeden, bo gdzieś drugi, drugi gdzieś powkładałem do skrzynek. Tylko ja nagrywam tym na tablecie, jak ktoś nie wie. Ja mogę sprawdzić, czy jest. To jest zero piętnaście jeden. Może nie być tej wersji, ale zawsze można spróbować. <clears throat> Dobra. Miecz z mieczem. Oj, wszedło mi, ale jaki level? osiemnaście level. Nie mam levela, ja mam szósty. Klaty idealnie. Jaką ja mam klatę?
Coś słabo. Miecz? A miecz to już chyba najlepszy. Looting trzy, Fire Aspect dwa i Bane of... Co to? Bane of Uproar cztery. To fajnie to się enchantuje, tylko aż strasznie dużo levela. A cztery, czwarty level muszę mieć. Dobra, jestem na hardzie, więc jakieś tam creepery, szkielety zbroi powinny być, ale tu był level. Był. Ale go nie ma. No bo nie wezmę sobie. O, no mam kost jabłko, jakie szczęście. No ja to sobie oddam wręcz. Wezmę tylko miecz. Oj, noc będzie. Bo już widziałem, że się ściemnia. Czemu ja to tu daję, a nie gdzie indziej? Muszę sobie znów porządek ze skrzyniami zrobić. Ale to nie teraz. Wezmę sobie moją beznadziejną zbroję na wykończeniu. Czemu z tą chodzę? Bo mi jej nie szkoda. Bo dostałem ją od potworów, tylko buty mam sobie. Buty mam z żelaza, które zrobiłem, bo miałem wcześniejszą zbroję. Już się pan... Jaka zbroja! Oddawaj mi tą zbroję. Ty ukradłeś mi ją z mojej szafy. Tak by mi poleciał... Czemu on się pali? Przecież jest noc. To mi jakiś specjalny strzał? Do podpalania? To będzie nowa zbroja do noszenia. Ani żadna kość z niego nie poleciała, ani strzała. No co za parszywy cham, no. Ja cię muszę stamtąd zdjąć, prędzej czy później. Nie zwracajcie. Czemu ja nie mam koni? Przecież tu było dużo. Było pełno koni. Jest tylko jeden osioł. Żeby coś ich zrobiło? Ty czemu one już się palą? Od mojego miecza. Jakieś zdziwienie było. Czyli ten miecz nie jest dobry na szkielety, warto wiedzieć.
Kury, czemu was jest tak wszystko mniej? Jakby wszystko poumierało. Krowa jest jedna, kurczaki są tylko trzy. To no, jakby te zwierzęta umierały po prostu. No i było dużo, nawet w tamtym odcinku, a pająk na hita jest. Chodź, pajączku. No dobra, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na razie, cześć.